Wbijam czterdzieści osiem tysięcy pucharków. Siemandero widzowie, z tej strony PixeleQ. Jak mówiłem na początku, wbijam dzisiaj czterdzieści osiem tysięcy pucharków i dwa tysiące zabraknie już do pięćdziesięciu tysięcy, czyli połowy mojego celu stu tysięcy. No i cztery lata mi zajęły, żeby wbić tyle pucharków. Ale gdybym grał na moim koncie D S PixeleQ e, zawsze, a nie stracił go, no to mógłbym mieć już teraz sześćdziesiąt tysięcy. Tak mi się wydaje. No i jeżeli zajmę drugie miejsce moja drużyna, no to będę mieć siedem pucharków, ale passa dojdzie plus jeden, ok? Zbiorę sobie skrzyneczkę. Gram z Żanetą, ponieważ kupiłem skina do niej i zobaczycie to za niedługo w filmie, w którym pokażę wam wszystkie skiny, które kupiłem do zadymiarzy. No, w, w, w sierpniu. Okej. Dobra, boję się trochę. Dobra. Podjeżdżam tego squeaka. Dalla, dalla. Uważaj, ziomek, umarłeś. No ja cię. Hmm. Tragedia, ale... Dobra. Zabiłem. Lecimy. O ja cię, dobra. Nie wierzę, że... No ale ważne, że mamy czterdzieści osiem tysięcy. I to równe. O, star dropik sobie. I star dropik. No i dzięki za oglądanie. Narka.